Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zastanawiałam się, jaki temat poruszyć jako pierwszy. I to, co obserwuję w pracy, i to, co obserwują moje oczy, to dzisiaj głównie, głównie choroby związane z tym, co dzieje się na świecie. Jak wiecie Państwo, to są choroby serca, tak zwane, duszności, czyli płuca, ale jest też masa innych chorób, które się bardzo mocno uaktywniają dzisiaj, dlatego że dostęp do, do lekarzy, medycyny akademickiej jest ograniczony. Jak ja widzę choroby? Czym jest dla mnie choroba? Proszę zobaczyć. Jesteśmy przede wszystkim formą energii. Nauczono nas, że jesteśmy ciałem. W związku z tym skupiamy się na ciele. Dbamy o ciało, myjemy, balsamujemy, kosmety- chodzimy do kosmetyczek i nie ma w tym nic złego. To jest właściwe. A co z naszym systemem energetycznym? Co z tą e, częścią nas? Najistotniejszą, bo to energia porusza. Uczucia poruszają nasze ciało. My wiemy, że tu trzeba podnieść rękę, że trzeba nogę dać wyżej. My wiemy, że, e, że trzeba usiąść. Skąd my wiemy? To są wszystkie układy doskonałe, które w nas pracują i służą nam zgodnie z tym, kim jesteśmy. Dla mnie tak zwana choroba, bo ja nie nazywam tego chorobą, bo to nie jest żadna choroba, to jest tylko objaw. Medycyna akademicka leczy objawy, a ja szukam przyczyn tych objawów. Dlaczego doświadczam w swoim życiu jakiejkolwiek choroby? Czy takiej, czy takiej. Moim zdaniem jest to blokada czy program, który pracuje w nas i który blokuje przepływ energii. I w taki sposób się objawia. Patrząc w ten sposób, wielu być może się ze mną nie zgodzi, ale może po jakimś czasie zobaczycie Państwo w tym sens.
Choroba jest tylko informacją, niczym więcej. Ale co się wtedy dzieje? Wpadamy w panikę. Zaczynamy się bać, bo serce albo pracuje zbyt mocno, albo nie pracuje i trzeba te operacje robić, i zastawki, i, e, i trzeba lekarstwa brać, ciśnienie za wysokie albo za niskie. Natomiast ja szukam powodu, dlaczego tego doświadczam. Jak zauważycie Państwo, e, kiedy popatrzycie na swój ród, czyli na mm, swoich rodziców, dziadków, ciotki, wujków, to zobaczycie, że tam tak zwana choroba już się pojawiła jako blokada. Nie wszyscy dziedziczymy tą chorobę, a poszczególne osoby w rodzie. Tak zwaną chorobę. Czyli na przykład jakaś niedoczynność czy nadczynność tarczycy. To jest też bardzo e, taka e, powszechna dzisiaj. E, woreczek żółciowy, który tam trzeba usunąć, bo kamienie i tak. To wszystko ma swoją przyczynę. Czasami, i tutaj też głęboki szacunek do akademickiej medycyny, ponieważ często ratuje życie, ale potem dostajemy czas, żeby zobaczyć dlaczego. To jest taka szansa jeszcze jedna, którą dostajemy. Dlaczego mnie to spotkało?
A jakie mogą być takie przyczyny? Podaj jakieś przykłady. Co to może być?
To moim zdaniem, ponieważ jesteśmy istotami czującymi, jest to blokada uczuć. Albo inaczej mówiąc, coś, co powoduje, że nasze uczucia nabierają charakteru dla nas niezdrowego. Czyli zaczynamy czuć żal, pretensje, często agresję, którą chowamy. Skąd się biorą takie uczucia? I to też wynika z mojej długoletniej pracy. Uczucia u dziecka zaczynają się w domu rodzinnym. Kiedy nie doświadczamy poczucia bezpieczeństwa, kiedy nie czujemy się kochani, a nawet zauważeni albo wręcz niepotrzebni, bo nikt nas nie widzi. Nikt nie widzi naszych potrzeb, potrzeb dziecka. Wtedy co się dzieje? Dziecko jak przychodzi na świat, to pragnie być tylko kochane i kocha.
I otwiera ramiona i tak trzyma, wiecie, te ramiona otwarte, ale tu nikt nie bierze go w ramiona. Dziecko leży samo. Ja e, mam takie doświadczenia, że jako dziecko matka nie mogła patrzeć na to dziecko, e, to odwracała go do ściany, żeby nie patrzeć. To było dziecko niemałżeńskie, pozamałżeńskie. To dziecko w każdym momencie jej przypominało, że jej partner ją zostawił. Z wielkim kłopotem i problemem. Już się czuje niekochane, niechciane i niepotrzebne. Czuje się mm, pewnego rodzaju ofiarą. Przeżywa, bo się tam ktoś zajmie tym dzieckiem, da mu jeść, ubierze, przewinie czasem. Ale co się dzieje w uczuciach takiego człowieka, który dorasta w takiej atmosferze? Dzisiaj jest dużo wiedzy, dzisiaj już matki trochę inaczej podchodzą do dzieci, do chorób dzieci, do tego, co dziecko potrzebuje, ale w dalszym ciągu w pamięci komórkowej noszą to coś. I przychodzi dziecko, które ma na przykład jakąś chorobę, tak, poważną, autyzm na przykład. Albo dziecko nie mówi, chociaż jest bardzo inteligentne i wszystko rozumie. To jest pokłosie właśnie tej blokady energii. I takie dziecko i takie doświadczenie, czy nasze osobiste, czy już u naszych dzieci, pokazuje nam tylko, że taka blokada w przepływie energii miłości jest. I my na tym się skupiamy i próbujemy to rozplątać, by energia miłości przepływała. I tak naprawdę to to rozblokowuje. Doświadczyć tego można albo w pracy indywidualnej, czy w gabinecie, czy przez Skype'a, albo na warsztatach. Pokazuje przyczynę. I nie ta matka, która to dziecko odwracała, tylko ona ma z jakiegoś powodu takie doświadczenie życiowe i idzie to już też po rodzie. Jej też ktoś nie chciał. Z jakiegoś powodu. Znajdujemy ten powód i rozplątujemy te silne emocje, które mają ogromny wpływ na nasze życie i na nasz system energetyczny.
Czyli w każdym przypadku przyczyną jakiejś choroby mogą być różne przyczyny, różne blokady, tak? Każdego trzeba potraktować indywidualnie.
Spróbuję szerzej o tym powiedzieć. Każda historia, każdy człowiek to mm, jakaś indywidualność. Przychodzi z różnymi doświadczeniami rodowymi Dlatego moja praca z, z klientem, który przychodzi, nie da się tego określić jakąś jedną metodą, bo ludzie pytają mnie, Pani Małgosiu, a co to za metoda? Tych metod poznałam wiele. U wielu bardzo mądrych ludzi byłam i, i, i szereg rzeczy doświadczałam, ale pewne rzeczy, których tam doświadczałam, miałam inne odczucie na jej temat. Zabierałam tylko to, z czym, z czym rezonowałam. Wiedza i doświadczenie mojego osobistego życia, pracy z klientem i jakiegoś wewnętrznego rodzaju wiedzenia kierowała mnie w określonych kierunkach. Dzisiaj, kiedy zasiadam z klientem do pracy, nigdy nie wiem, co się wydarzy. Nie sprawdzam tego wcześniej, chociaż mam taką możliwość. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę dla klienta w tym momencie to jest najważniejsze. I prowadzi mnie coś w tym doświadczeniu wspólnym, co prowadzi mnie najlepiej dla klienta. I czasem trzeba czasu, żeby klient mógł się skonfrontować z czymś. Trzeba coś innego jeszcze oczyścić, zanim dotrzemy do tego najważniejszego, do tej głównej przyczyny. Dlatego mówię, że tutaj bardzo różne doświadczenia ludzi, różne przekonania ludzi na, na temat życia, zdrowia, miłości, które tak naprawdę są programami i myślami naszych rodziców czy dziadków, myślimy, że tak życie wygląda i że to jest prawda. Prawda jest inna o człowieku, o istocie ludzkiej. Nazwę to, nazwę, eh, nazwę człowieka istotą ludzką, bo tak w gruncie rzeczy jest. Co powoduje? Dlaczego ja pracuję z ludźmi? Dlatego, że widzę w tym głęboki sens, bo ludziom się życie zmienia. Choroba przestaje nagle być chorobą i czasami to jest bardzo, prawie natychmiastowe zmiana. Czasami to troszkę trwa i to nie zależy ode mnie. To zależy od możliwości klienta, na ile chce się z tym spotkać.
Dochodzi jeszcze jeden element dla mnie niezwykle ważny, dla niektórych nie i też jest dobrze, żeby zrozumieć, doświadczyć, zrozumieć, co się wydarzyło rodzicom, dziadkom, czasem dużo wcześniej. I tego mam taki efekt. Jeżeli to uzdrowisz, a uzdrowić to można w energii absolutnej miłości, wyższej i bardziej wibracyjnej niż taka ludzka, zwykła, o której wiemy, to wtedy porządkują się w rodzie. Się, na, następuje porządek energetyczny, czyli to, co było pierwotne. Bo jesteśmy połączeni my z naszymi rodzicami, dziadkami, pradziadkami i tak dalej. Jesteśmy tak jakby, to jest taka choinka w drugą stronę energetyczna. Jesteśmy również, mam, <clears throat> wpływ na nas ma wszystko to, co dzieje się na świecie. Co dzieje się i co się działo. Bo teraz, to co dzieje się teraz, mówimy tutaj o tym powszechnym na świecie, dzieje się jakby wzmożone, bo przecież wszelkiego rodzaju zarazy, epidemie bywały wcześniej, ale nigdy na taką skalę. A teraz to się dzieje na całym świecie. I teraz jest pytanie takie, jak ja się z tym czuję? Jeżeli czujesz się z tym niewygodnie, jeżeli masz już doświadczenia, jeśli chodzi o twoich bliskich, znajomych, przyjaciół, mówimy o tych trudniejszych doświadczeniach związanych z tym, co się dzieje, to jakie masz uczucie? Bo my pracujemy z uczuciami. Jakie mam w związku z tym uczucie? Czy ja się z tym czuję dobrze? Czy ja się z tym czuję niewygodnie? Zaczynam się bać. To wszystko ma początek gdzieś w tej choince, gdzie nasi przodkowie doświadczyli czasów wojny, niepewności, czasów, kiedy był wielki niepokój w określonym państwie, czy państwach, czy obszarach, czy miejscach. Niepokój. I zobaczcie Państwo, że to takimi falami spływa. I teraz tak, i można, e, krótko mówiąc, ten lęk, który dzisiaj towarzyszy nam, rozplątać. Jak możesz żyć, wyobraź sobie swoje życie, kiedy przestaje to mieć na ciebie wpływ. Kiedy przestajesz się tego bać. Bo jako istota wielowymiarowa, jako istota, która tworzy swoją rzeczywistość, swoje życie poprzez uczucia i myśli, bo tak jest, tak uważam, że jest, Uczucia też są, idą po rodzie, bo było na przykład jakieś zgony, ktoś umarł na serce, ktoś umarł na raka, ktoś, ktoś na płuca i tak dalej. Albo ktoś niespodziewanie, w jakimś wypadku dziwnym. To masz to w pamięci komórkowej. Bo energia, jesteśmy ze wszystkim połączeni, najbliżej z naszymi bliskimi. Z naszym mężem, partnerem, naszymi dziećmi, wcześniej rodzicami, dziadkami i tak dalej. Ale jesteśmy też połączeni ze wszystkim, co jest. Czyli z tym, co się tutaj dzieje również. Niepokój, który nosimy w związku z tym w sobie, powoduje właśnie blokadę w przepływie czystej energii. I to tworzy, w zależności od programów rodowych, blokady w, tej przepł- w tym przepływie energii albo serce, albo płuca, albo kręgosłup. Któreś układy zostają przyblokowane. Dużo jest chorób związanych z kręgosłupami, z biodrami, stawami. To jest tylko blokada w przepływie energii. Szukamy przyczyny, rozplątujemy, rozpuszczamy tą przyczynę w energii absolutnego akceptacji i miłości. I wtedy co się dzieje? To, co zauważam u klientów. Przychodzi klient na kolejną sesję i mówi tak: słuchaj, u mnie za wiele się nie zmieniło, ale wiesz co? U mojej siostry, u mojego brata się lepiej układa. Moja mama, która do mnie nie dzwoniła dwa lata, nagle dzwoni i tak jakby nigdy nic, rozmawia ze mną. To jest strasznie dziwne. Ja mówię, nie, to nie jest dziwne. Zrobiłaś kawał dobrej roboty. Rozplątałaś coś i zobacz, jak coś rozplątałaś, to zmienia się sytuacja w rodzie. Zmienia się sytuacja szefowa w pracy, która ciągle cię tam gnębiła i ciągle ci dodawała tylko roboty i cię krytykowała, nagle jakby cię przestała w ogóle zauważać. To co się wydarzyło? Wszelka zmiana w życiu, której doświadczamy, czy ona jest tak zwana dobra, czy niekoniecznie dobra, to jest zmiana. Ona nam tylko o czymś mówi, nic więcej. A nasze uczucia, jakie masz na temat tej zmiany? Jak czujesz się fatalnie z tą zmianą, jakakolwiek by nie była?
To znaczy, że jest tu jakaś blokada, temu się trzeba przyglądnąć. Dlaczego mi się tak układa? Ja od dziecka zadawałam sobie pytanie, na które nie znajdowałam odpowiedzi przez długi czas. Dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego tak mam? Przecież słuchajcie, nie przyszliśmy tu tylko po to, żeby się urodzić, cierpieć i jakieś chwile radości, tych huśtawka do nieba, no i potem to już trzeba chorować i umierać. My, istoty wielowymiarowe. Ależ nie. A teraz jest szczególny czas na Ziemi. Jest wiele osób, które się budzą albo schodzą już bardzo mocno obudzone z innych czasów i przestrzeni, by wesprzeć ten proces, który się dzieje na Ziemi. Jak może nastąpić też taka zmiana? Może nastąpić to, że podniesiesz swoje wibracje, czyli oczyścisz system energetyczny. To będzie również mieć, ponieważ na wpływ na wszystkich innych. Dlaczego? Dlatego, że ty zmieniłaś wibracje. I nie może tak być, że te wibracje wysoko, wysokie zniżą się do, może na chwilę do tych niższych. To te niższe będą się podnosić, na ile mogą, na dzisiaj, do tych wyższych. I w tym sensie nawet nie robiąc nic, robisz bardzo dobrą robotę dla siebie, dla bliskich, dla rodziny, dla wszystkiego, co jest. Podnosisz wibracje Ziemi. A dzisiaj żyjemy w takim czasie. I bardzo są potrzebne te wibracje wysokie. I świadomość wysoka, dlaczego tu jesteśmy, po co jesteśmy, dlaczego mnie to spotyka. Aha, spotkało mnie, dobrze, to ja się temu przyjrzę, dlaczego. I rozplątujesz, bo jakby cię nie spotkało, to byś nie wiedział, że coś jeszcze nosisz, jakąś blokadę. Dlatego są to doświadczenia w ciele lub w życiu w postaci na przykład wypadków jakichś, a to rękę złamiesz, a to nogę złamiesz, a to samochód tam gdzieś rozbijesz czy coś. Masz jakiś wypadek. Każde takie doświadczenie o czymś ważnym mówi, o czymś ważnym dla ciebie. Nie żeby się tego wystraszyć, tylko żeby się temu przyjrzeć. O co tu chodzi i dlaczego.
Czyli jeżeli nas spotyka jakaś wypadek czy choroba, to najlepiej by było w takim razie na taką wizytę indywidualną się umówić, tak? Jak, jak to zrobić praktycznie teraz? Powiedzmy, że jestem chora albo moje dziecko jest chore.
No na przykład, kiedy ty masz jakąś chorobę, albo już ty nawet czujesz się w miarę dobrze, jakoś sobie poradziłeś czy poradziłaś, ale zaczyna twoje dziecko chorować, albo nie chce się uczyć, albo zaczyna ćpać.
Mhm.
Bo dzisiaj też to jest powszechne, dzieciaki nie wytrzymują tych napięć, które się dzieją. Można się spotkać, czy na Skype'ie, czy w gabinecie i możemy się temu przyjrzeć. Dlaczego? Dlaczego tego doświadczasz? Dlaczego, dlaczego się martwisz o swoje dziecko lub o swoje zdrowie? Lub o zdrowie dziecka? Dlaczego? Bo się martwisz.
Cierpisz czasem z tego powodu i jesteś bezradny. Nie wiesz, co masz zrobić. Chciałbyś wszystko zrobić, czy dla swojego zdrowia, dla, dla czyjegoś zdrowia, czy dla dziecka zdrowia, czy dla partnera. Chciałbyś pomóc, ale nie wiesz jak. Bo my szukamy przyczyny, także ja zapraszam. Jeżeli uznasz, że to jest dla ciebie dobra informacja, że, że w jakiś sposób zarezonowałeś z tym, co zostało powiedziane na temat chorób i na temat przyczyn chorób, jeżeli to cię w jakiś sposób zainteresowało, to zapraszam do kontaktu. Pisz, dzwoń.
No dobra, i te, na tej wizycie znajdziemy przyczynę i co dalej? Co to, co to zmieni? Może coś to zmienić, jeśli znajdziemy sam...
Tak, czasami, tak. I tak, na takiej wizycie zobaczysz, dlaczego tego doświadczasz. Dlaczego masz takie doświadczenie w życiu? I na tej wizycie lub jakiejś iluś wizyt, które będzie potrzeba, to nie zależy ode mnie, bo wielu pyta, a ile? Ja nie umiem powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że to jest coś, z czym ty musisz sobie poradzić. Ja stwarzam ci warunki do tego, żebyś przez to przeszedł i trzymam cię za rękę. Pomogę ci przez to przejść. Ale ruch musi być od ciebie, że ty potrzebujesz zmiany. Często jest tak, że człowiek w głowie potrzebuje zmiany. A tu chodzi o to, żeby się jeszcze raz spotkać z tym, co boli, co jest niezwykle trudne, niezwykle um, um, frustrujące, czyli z naszymi uczuciami. I zmienić je, bo to można robić, to można zrobić i to zależy od ciebie. Ja jestem zawsze na tysiąc procent dla ludzi, dla każdego klienta. Zawsze jestem gotowa, nawet z najtrudnymi, najtrudniejszymi energiami się spotkać, nawet z takimi, o których się mówi, że się nie pracuje z nimi, że tam trzeba do psychiatry czy coś. Nigdy nie wiem, w co wchodzę, ale jestem gotowa przejść z tobą tą drogę, żeby ci się lepiej żyło, żebyś miał więcej radości, więcej tak zwanego zdrowia, czyli luzu, żebyś się nie bał.
A potem y, taki człowiek coś może robić sam w życiu, żeby... Mm,
Teraz można zadać takie pytanie. Dobrze, a jak sobie samemu radzić z, z, z tym, kiedy podpłynie mi czy złość, czy smutek, czy cierpienie? Tak, oczywiście, że tak. Ja daję narzędzia. Daję narzędzia do ręki, które działają i są sprawdzone. W zasadzie na każdy rodzaj emocji. Jest, są narzędzia. Ty z tych narzędzi wybierzesz, co dla ciebie najlepsze. Ja nie, nie mówię, że musisz tak albo tak. Ja daję tylko pewien wzorzec, który działa, bo jest sprawdzony.
Wielokrotnie sprawdzony, więc działa. Ale też bądź w tym doświadczeniu, pokaż też swoją indywidualność. To musi być zgodne z twoim wnętrzem, z twoją osobowością, z twoim zasobem wewnętrznym, który masz. Ale pokazuję to i uczę tego na warsztatach, jak możesz sam ze sobą pracować. Zapraszam serdecznie. Dziękuję. Do zobaczenia.